Witajcie. Kolejny dzień turnieju, dzień drugi. Również komentarz nagrany po. Także to są poprzednie nasze wygrane, nasze obrona, jedna wygrana, jedna przegrana. No i jedziemy z koksem. Dużo zielonych, więc trzeba wziąć dużo czerwonych, nie? Mam nadzieję, że w tamtym filmiku mm, nie rozjechało się to wszystko za bardzo. No dobra. Co tu mamy? Mamy sporo żółtych, więc próbujemy odpalić naszych żółtych bohaterów. Zabrakło no jednego klocka, tak? Trochę czerwonych weszło. Niestety Teluria, więc się leczą. Na szczęście Vivica nam zdejmie tą opóźnienie many. No i mamy trzy czerwone i trochę żółtych pod nią. O, czerwone weszło też. Grazul nas zabezpieczy przed Telurią, bo myślę, że te klocki nie dają pewności zwycięstwa. Widzę, że już na Kageburado wycelowałem Juna, żeby może, e, może zzezował, mając nadzieję, że te trzy klocki wystarczą na Telurię, ale nie wystarczyły. Ale Kagan i Dama, czy tam Królowa, to już wystarczyło, więc wiadomo, teraz Królowa dostanie od Kageburado i przy odrobinie szczęścia e, o właśnie, była odrobina szczęścia, więc wszyscy walnęli w królową. Pięknie żółte jeszcze weszły. Quintus i Ginevra. Na szczęście nie zdjął tego minionka, więc cały czas jesteśmy chronieni. Naprawdę ta dama, ta królowa Kier robi robotę. Jest naprawdę niezły bohater. No i co? Jedziemy dalej. Atakujących bohaterów próbuję zdjąć. Zwłaszcza tego zielonego, ponieważ mam czerwonych, czerwonych bohaterów, więc te klocki naprawdę zadają mu dużo obrażeń. Diamencik pod spodem. Poszło, żółte jeszcze weszły i ładnie. No i teraz chyba, chyba Ginevra jednak wybrałem, tak. Leczenie i zabieranie many to nie, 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 nie. Ale widzicie, o, i tu trochę szczęścia. Znowu żółte klocki weszły. Żółte z boczku, żeby Jun się nabił i to już jest koniec. Także to ładnie poszło.
Michael pokonany. No jedziemy następną. Znowu Teluria i fioletowe, więc zostawiam skład. No, trzy czerwone mamy od razu i trochę żółtych. Nie chciałem, żeby niebieskie weszły w Telurię, ale to nic mi nie dało, więc rzuciłem wszystkie. Ale to nadal nic nie daje, poza odpaleniem Telurii. No to chaos, nie? Tak jest, walimy chaos. Też nie za ciekawie to wszystko wygląda. Podciągam czerwone do góry, żeby cokolwiek uderzyć. Mając nadzieję, że gdzieś z dołu podciągną się jakieś ciekawsze klocki. No, Grazul na szczęście, więc zabezpieczy nas przed Kunhenem. Tu małe kombo, niestety tylko zielone, tu trochę żółtego, ale to się wyleczy. No i żółte w środek, nie wystarczyło. Aj. Kunhen nie daje nam obniżenia obrony i Teluria nie obniża nam zbierania many. Na szczęście. Dużo minionków. Zaraz Drake Fong. Musiałem się uleczyć, ponieważ słabe, yy, słabi już ci bohaterowie byli. No i cały czas próbuję tą Telurię. Cały czas. One są naprawdę, jak doda, doda się trochę im talentów, są naprawdę niezniszczalne. No. Wręcz. Jak to się mówi. No i widzicie, cały czas ta Teluria, Teluria, albo ona ulecza, albo Kunhen ulecza. No trzeba przyznać, że ani Kagan chyba, ani ta Damakier to nie mają jakiegoś rewelacyjnego ataku. To nie są snajperzy, bo być może jakbyśmy mieli tu ze dwóch snajperów, to, to by załatwili to dosyć szybko. No ale takich bohaterów mam, jakich mam. Na moich filmach możecie po prostu zobaczyć, co można osiągnąć bez, bez wydawania kasy. Tak? Nie wydałem ani złotówki na tą grę. No wiecie, nie, nie mogę się równać z najlepszymi w tej grze, no bo przewyższają mnie tam bohaterami o wiele, wiele, ale naprawdę można prezentować niezły poziom. O ile jest szczęście w klockach oczywiście. No i co? Dalej walczymy z ta Teluria. No nie mogę jej, nie mogę tutaj ją rozbić. Nie wiem, może patrząc na moich bohaterów, może macie pomysł na jakieś lepsze ustawienie drużyny. To napiszcie w komentarzu. Bardzo chętnie się zapoznam z każdymi sugestiami i może wypróbuję. Bo tu naprawdę nie mogłem się przebić.
Mało klocków atakujących, więc troszeczkę podciągnąłem z dołu. Tu trochę żółtych weszło, ale podciągam czerwony do góry w nadziei właśnie na jakieś takie kombo i poszło. I jak już Teluria padła, to już jest no niewiele chyba mniej niż połowa sukcesu. Pojechałem prawą stronę, bo wydawało mi się bardziej, bardziej niebezpieczna. Poza tym ten, on chyba Tyr, ten czerwony bohater się nazywa, ma tą opcję ducha, jak odpali umiejętność i po prostu i tak się odrodzi i tak, więc bez sensu go tam bić w ogóle. Ale widzicie, Kiona robi uniki, Drake się broni dzielnie, no ale pomału, pomału tu przełamujemy. Nie walimy w Kunhena, więc się nie leczą tak łatwo. Teraz mamy trochę żółtych. Spadł czerwony i ładnie się czerwone jeszcze złożyły. Tu zabrakło jednego klocka, żeby jeszcze weszło combo. No ale nasi się nabili. Grazul daje też właśnie bonus do zbierania many dla czerwonych. Tutaj mam czerwone pod, pod Drake'iem, więc stwierdziłem, że powinny wystarczyć. I wystarczyły na szczęście. Teraz tak, nie odpalam umiejętności z uwagi na to, że Kunhen zaraz się uleczy, więc bez sensu. Szukam tutaj jakiejś takiej możliwości teraz, żeby nie odpalić <laughs> nikogo, a, a jednocześnie nie stracić tych klocków, no ale stwierdziłem, że nie ma dobrej opcji i zaatakowałem. Mogłem wykorzystać te umiejętności, bo tych klocków, jak się okazało, starczyłoby na, na chyba drugie jeszcze ataki, więc tutaj może mój błąd, no ale wiecie, klocków się nie przewidzi, jakie wyjdą z dołu, nie? No mamy trochę czerwonych, więc podciągamy z bonusem. No i walimy. Kunhen, Kunhen, Kunhen. Nie chcę, nie chcę zginąć, no nie chcę. I znowu się ulecza. I naprawdę, no jest to irytujące dosyć, no ale takie uroki nie zawsze można łatwo wygrać. No raczej szala jest po mojej stronie, ale to się szybko może odwrócić przy jakimś braku konkretnych klocków. No, teraz przerzuciłem się na Tyra, ponieważ nie ma tej umiejętności ducha i Kunhen był bardzo, bardzo słaby. No i tak naprawdę to już jest formalność, tyle że jednak jeszcze duchem został. I trzeba będzie go zabić dwa razy.
Włączył się już tiebreak. Podwyższone obrażenia. Czekam teraz, aż ten duch mu zniknie. On się jednocześnie trochę leczy, więc kiszka. Dobra, zniknął mu i tych trzech bohaterów wystarczy chyba, ale tu jest znowu jakiś duch, nie wiem. Tutaj coś nie, nie, nie zrozumiałem, co tu się w ogóle stało, no ale okej, no teoretycznie nie miał umiejętności ducha, a jednak się odrodził. Dobra, tu jest odrodzenie z y, talentów wojownika. No i niestety odpalił sobie umiejętność, no to już moja cierpliwość tu się skończyła. Nie czekałem już na, na to, tylko stwierdziłem, że walę go ile wlezie. No i udało się. Druh Dreptak, pozdrawiam, jeśli nas ogląda. Następny K R M. Fioletowo, żółto, czerwono. Hmm. To chyba wziąłem, a wziąłem na Telurię. Myślałem, że wziąłem może fioletową. Dużo czerwonych klocków, szkoda, że Teluria nie była na tanku tutaj. To poszłoby chyba dosyć szybko z nią, pomimo dwóch bohaterów. No nie wiem, Hel odpaliła w każdym razie, ale już po Grazul, więc nie bolało nas to zupełnie. Podciągam klocki, bo chciałem tu podciągnąć jakiś żółty klocek, żeby diament stworzyć, ale się nie udało. Dobra. Hel załatwiona. I teraz największy problem to te dwie panie z przodu, czyli Teluria i, i Ursina. Ursina niestety przypadkowo tu mi odpaliła. No i umiejętności moich żółtych bohaterów na nic się tu nie zdały już teraz. Czekałem cały czas, żeby ten efekt zniknął, bo to i tak nastąpiłoby odbicie, więc... Ale no klocki tak się układały, że, że ciągle, ciągle ten efekt był, ciągle był. Teluria, Teluria leczyła, Ursina dawała to odbicie i tak naprawdę powinienem wziąć kogoś do zdejmowania efektów. Tylko z żółtych chyba nie mam nikogo takiego. No oczywiście w, w, w tej kategorii wagowej, nie? To tak naprawdę mam tylko z fioletowych Sabinę i, i z zielonych Melendora wyszkolonych na tyle, że którzy mogliby tutaj chwilę powalczyć z tą, to, z tą ekipą. A tak chyba z pięciogwiazdkowych nie wiem, czy któryś zdejmuje efekty wrogom z moich bohaterów. Chyba nie.
No dobra, wróćmy do rozgrywki, bo tutaj nie mogę ich przełamać cały czas. Cały czas ta Ursyna, widzicie, nawala. Na szczęście królowa Kier, czy tam dama Kier, bierze to wszystko na siebie. Grazul jest, jak odpala, to broni nas przed tym efektem Telurii. No i Vivica cały czas leczy, cały czas leczy. Także zabrakło tak naprawdę kogoś do ściągania efektów i, i poszłoby to dużo, dużo łatwiej. Wyglądało, że po tym, jak szybko dosyć padła Hel, no to jakoś tak potoczy się w miarę po naszej myśli. Natomiast no, hmm, szło tak różnie. Powiem wam, że parę razy już stwierdziłem, że chyba, chyba jednak tego nie wygram. O, tu coś tam, chwila przerwy była. Dobra, dużo czerwonych. Jest nadzieja, żeby zdjąć tam Telurię w końcu. Ale nadal ten efekt żółtych, nie mogę żółtych wykorzystać w ogóle. Ta Ursina też jest trochę przegięta, że daje, daje ten efekt całej drużynie. Dużo łatwiej by było ich pokonać, gdyby dawała tylko, tylko sąsiadom, nie? I tak dobrze, że nie odbija też klocków, bo to już by była tragedia. Praktycznie nie do pokonania przez żółte drużyny by była po, to, po odpaleniu. No ale dzięki tej damie Kier, widzicie, nasi bohaterowie są ochronieni przed tymi efektami, przed obrażeniami, bo tak to pewnie już dawno byśmy zostali tutaj rozniesieni. No i trochę żółtych klocków pod Ursynę w końcu weszło. Ale nadziei nie ma. Znowu Ursyna odpala niestety na wszystkich, ale podniesiona obrona dzięki Vivice. Znowu odpalam ją. Czerwone i mam nadzieję na trochę żółtych. Weszły cztery żółte pod nią i to chyba będzie to pociągnięcie już. Tak jest. Cztery klocki żółte weszły. Na szczęście Vivica jego nie, nie zdążyła odpalić ani Teluria. I Ursyna, która blokowała moich żółtych bohaterów, została pokonana. Teraz czekamy, aż te efekty przestaną działać.
O, i teraz już zaczynamy naszą grę. Co prawda tutaj Vivica odpala i chyba poczekałem, tylko tu nie miałem dobrego ruchu. Wszystko, co bym nie ruszył, to, to coś, <laughs> coś traciłem. No, wszystkie żółte klocki mi odjechały, gdzie Vivica zaraz to wszystko uleczy, nie? To z reguły tak jest, nie? Jak nie potrzeba, to tych klocków jest pełno. No ale na szczęście teraz już mogę wykorzystać wszyst-, potencjał wszystkich bohaterów. Ale Teluria, zobaczcie, jaka jest twarda. Nie jeden bohater już by się zawinął, a ona dalej stoi. Naprawdę przegięty jest ten bohater. Niestety nie mam go w swoim arsenale. Trudno. No ale grało się tu już teraz spokojniej, bo dwóch leczących, tylko John atakujący. Wkurzające minionki i w sumie tyle, nie? Na szczęście te minionki nie robią jakichś super, e, super obrażeń, bo jakby dawały, nie wiem, po sto, to, to chyba szybko bym tutaj też się zawinął. No dobra, wyszło trochę dużo fioletowych klocków, trochę czerwonych, sporo żółtych mamy. No i tu już się pomału szykowałem na jakiś ostateczny atak. Tylko nie chciałem robić tego mm, diamentu tu fioletowego, bo Teluria na pewno by odpaliła. Już zwiększone obrażenia, więc jakby szala przechyla się na moją stronę, bo mimo wszystko mam tutaj mocniejszych tych bohaterów. No i przede wszystkim pięcioro, nie? Tylko że trzech bijących, a u, u niego biją wszyscy, nie? Poza umiejętnościami, gdzie Vivica nie bije, no to... Ale powiększone już obrażenia, więc tutaj puściłem w próżnię, żeby więcej many się nabiło. No ale widzicie, poszło coś w ogóle niepotrzebne. No i co? No ale znowu żółte i znowu próbujemy zabić tą Telurię. June odjechał i tu powiem wam, że już miałem też wrażenie, że kurczę, no chyba to przegramy, bo, bo oni ciągle, ciągle, ciągle się leczą. Ale tu weszło takie piękne combo, które tak naprawdę wygrało nam tą grę. Bo już teraz to już naprawdę musielibyśmy mieć dużego pecha, żeby to przegrać.
Teraz tylko załatwić Juna, no i wypunktować Vivikę, nie? Zdążyć przed jej leczeniem. Tu piękny diamencik się zrobił. Można było Leonidasem walnąć Vivikę, żeby mana jej spadła, ale wolałem już się pozbyć Juna i mieć spokój, niech sama na pełnym zdrowiu, niech się sama leczy. To akurat nie jest problem. Coś tu przeszkadza. No dobra, i jedziemy dalej z tym koksem. No, mamy trochę klocków. Tu jeszcze zdejmie jej manę. A nawet ją załatwił, także. No długa, bardzo długa. Zobaczcie, trzydzieści pięć sekund zostało do, do tego, żebym przegrał tak naprawdę. No, trudno. Dobra, tutaj ekipa następna. Sami czerwoni, więc nie mogę wziąć niebieskich, więc stwierdziłem, że idę w neutralny kolor przeciwko nim. Fioletowo-żółty. No i ekipa generalnie no taka dosyć mocna, bo Azlar w kostiumie, ten kotek, Jean-François, no Gravemaker, Mitsuko tylko tutaj w sumie nie pasuje, bo i tak niebieskich nie będzie bohaterów. Ale starałem się tutaj Jean-François wy, wyeliminować z uwagi na to, że żeby nie spalił mi całej drużyny. No i się udało w pewien sposób Viviką to wszystko zniwelować. Teraz kotek, żeby nie dawał tych swoich dziwnych minionków. Trzech ślepych myszek, tak? No i dokończyć Jean-François. Będzie można na tej stronie spokojnie sobie puszczać klocki bez odpalania tych, tych bohaterów. Powiem, Azlar akurat trafił w tych, którzy mają ochronę, nad czym nie ubolewałem wcale. No i postanowiłem ich tu teraz ciąć po kolei, czyli Mitsuko, a potem Azlara. Klocki się w miarę układały, bo i żółte ich trochę jest i jest fioletowych, można zaatakować bezpośrednio. Ciach, teraz żółte. Odpalają dwaj bohaterowie, no i cofamy mu manę Leonidasem i nadzieja pod żołnierzy nie trafi, ale już trzy klocki fioletowe załatwiły sprawę.
No i jest kolejne zwycięstwo. Ciężko też wywalczone. No i znowu Teluria, na dodatek Matka Mróz. Więc co, czerwoni muszą iść w ruch. Nie wiem, może też by to było lepiej zagrać czerwonym mono. Nie wiem, no jakoś tak się skusiłem. No chyba tak, chyba czerwone mono to by było bardziej na miejscu. To Telurię, żebyśmy roznieśli od wejścia, bo bardzo dobre klocki. A tak widzicie, nie starczyło jednak. Na mono już byśmy ją roznieśli, mieli z głowy. Tu chciałem jak najbardziej tu rozwalić ty, tych dwoje właśnie, Teluria, Matka Mróz, żeby no nie podnosiła już tych bohaterów, których pokonamy. Telurię się udało i oczywiście od razu zero klocków. Ale na szczęście trochę fioletowych było, bo czerwone już wiecie, pochowały się, nie? Już limit wyczerpany. Tutaj Gravemakera, żeby odsłonić tą Matkę Mróz. No i chyba już nie ryzykowałem, tylko walnąłem domincją. Tak, bo miałem tu dwa fioletowe klocki, ale stwierdziłem, że to chyba jest za mało. I to raczej na pewno byłoby za mało. No ale na szczęście dobry wybór zrobiłem. No i teraz yy, no zajmuję się tą resztą. No już główna, główna plansza wyczyszczona, nie mają się jak uleczyć, więc to już jest może nie tyle, tyle kwestia czasu, no bo tu się udało ich pokonać. Są naprawdę bardzo niebezpieczni bohaterowie, jeden i drugi. No i dziesięć zwycięstw na dwa dni to dawno mi się już nie zdarzyło, już pięciogwiazdkowymi bohaterami to, to wiecie co zupełnie. E, Także dziesięć wygranych, fajnie poszło, obrony jakoś tam się trzymają w turnieju. Bardzo dobry, sześćset któreś miejsce to bardzo dobre. Także dzięki za oglądanie, pozdrawiam, subskrybujcie, proszę oglądajcie, komentujcie. Cześć!